Aplikacja Dobroteka, zadbaj o szczęście. Dzień 42. Nieważne, jak wolno idziesz, ważne, żebyś nie przestawał. Konfucjusz. Pamiętaj, że rozwój dobrostanu poprzez praktykowanie wdzięczności wymaga systematyczności i zaangażowania. Ile karteczek wdzięczności udało Ci się zapisać w Dobrotece na tym etapie? W trudnych sytuacjach łatwo skupić się na negatywnych aspektach życia, co może prowadzić do przytłoczenia i pesymizmu. Właśnie dlatego praktykowanie wdzięczności staje się niezwykle ważne. Wymaga to wysiłku i świadomego działania, aby równoważyć te trudne doświadczenia poprzez koncentrację na pozytywnych aspektach i wartościach. Wdzięczność to nie tylko uczucie, ale także praktyka, która może przynieść wymierne korzyści w codziennym życiu. Regularne zapisywanie chwil wdzięczności w Dobrotece staje się sposobem na rozwijanie pozytywnego nastawienia i budowanie odporności emocjonalnej. Dzięki temu możemy tworzyć przestrzeń dla radości, spełnienia i satysfakcji we własnym życiu. W skali od 1, bardzo mało, do 10, bardzo dużo, jak określiłbyś dzisiaj swój poziom determinacji i zaangażowania w praktykowanie wdzięczności z aplikacją Dobroteka? Dobroteka, pobierz już dziś!